Po raz kolejny jeleniogórscy strażacy udowodnili, że patriotyzm lokalny nie jest im obcy. Właśnie na ich prośbę powstał logotyp formacji. Stworzył go uczeń zespołu szkół rzemiosł artystycznych Szymon Barański.
Chcieliśmy się jeszcze wyróżniać, bo i utożsamiać, identyfikować z naszym pięknym terenem, czyli z powiatem karkonoskim, czyli z miastem Jelenią Górą.
Mam takie poczucie, że projektowałem to dla, dla kogoś ważnego, że jednak straż tutaj jest najbardziej jakby cenionym tym zawodem. Jestem dumny po prostu, że im się spodobało, że akurat wygrało moje.
Do konkursu zgłoszonych zostało ponad trzydzieści propozycji.
Robimy dla różnych instytucji, ale Straż Pożarna cieszy się największym powodzeniem i tylko jak słyszą e, Straż Pożarna, to jest bardzo wielu chętnych.
Logotyp bardzo spodobał się strażakom, którzy z dumą chcą go prezentować.
My jesteśmy jeleniogórskimi karkonoskimi strażakami, więc skoro mamy tak piękne logo, myślę, że teraz będziemy mogli gdzieś promować tą, tą część Jeleniej Góry.
Na pewno to logo będzie znajdowało się na naszych zdjęciach, roll-upach i różnych elementach, które będą identyfikowały Komendę Miejską Państwowej Straży Pożarnej w Jeleniej Górze.
Strażacy chcieliby także, by został on umieszczony na nowych piaskowych mundurach.
I cieszę się, że jeżeli będę mógł to nosić na swoim ramieniu, będę godnie to reprezentował.
Jest na nim miejsce na logo identyfikujące się z terenem, z lokalnie.
Decyzję jednak w tej sprawie podjąć może komendant wojewódzki. Do tej pory nowe mundury otrzymało trzydziestu ze stu dziewiętnastu jeleniogórskich strażaków.